Teraz konstruktywna krytyka, czyli też asertywna. Mamy tutaj, moi drodzy, konstruktywną krytykę w skrócie. Patrzcie, jak to jest podobne do komunikatu ja, bo to jest komunikat ja. Fakty. Nie podoba mi się to, że ustosunkowanie, czyli odczucia, że zrobiłeś to i to, prawda? Czyli tu w tym przypadku będzie zrobiłeś to i to i nie podoba mi się. I oczekiwania. W związku z tym oczekuję, żebyś przychodził punktualnie. I tutaj mamy, moi drodzy, drabinkę interwencji. Po kolei co robimy, kiedy ludzie zachowują się nie tak, jakbyśmy chcieli, a trzeba ich będzie krytykować. Krok pierwszy. Zrobiłeś to i to, nie podoba mi się. Podaj mi jakiś przykład na żywca.
Spóźniłeś się do pracy. Nie podoba mi się to.
Spóźniłeś się do pracy, nie podoba mi się to. Jeżeli ten człowiek się zmienił, to super, ale jeżeli nie, to musisz pójść krok dalej.
Oczekuję, że będziesz na czas.
Widzę, że się nadal spóźniasz, nie podoba mi się to, nie akceptuję tego i oczekuję, żebyś przychodził punktualnie. Zauważcie, na drugim kroku można wręcz dopiero tak być delikatnym, że dopiero na drugim możesz aż powiedzieć, czego oczekujesz, a na pierwszym tylko tyle, że no proszę cię, no. Spóźniłeś się, nie podoba mi się to. Nawet nie mówisz, czego oczekujesz, bo jak gdyby domniemasz, że sam się domyśli. Dopiero na drugim kroku mówisz, czego oczekujesz. Jak się to stało, to super, ale jak nie, to krok trzeci. Słuchaj, widzę, że nadal się spóźniasz, nie mogę tego zaakceptować. Konsekwencja będzie taka, że jak jeszcze raz się spóźnisz, albo w związku z tym, że się nadal spóźniasz, to nie będziesz już uczestniczył w naszych porannych zebraniach. Będziesz przychodził bezpośrednio do swojego stanowiska pracy, a decyzje będziemy podejmowali bez ciebie i ja cię będę informował, czy koledzy, o tym, jakie one są. Taka jest konsekwencja. I oczekuję, abyś od tej pory przychodził już punktualnie, ale oczywiście od tej pory idziesz już na stanowisko. Jeżeli, moi drodzy, zapowiedź konsekwencji była pominięta, on tego, znaczy nie pominięta, on po prostu sobie to zbagatelizował, ciach! Niestety musisz wykonać konsekwencje. Czyli przychodzi fakty. Widzę, że się spóźniłeś. Wyjdź, przejdź tam. Ale nie ma dyskusji. Mówiłem, uprzedzałem, że ci to zrobię. No to ci to robię. Wyjdź z zebrania, idziesz do maszyny.
Idź do kąta.
Na groch. Na jeżyka.
<laughs> Tak.
Jak to kiedyś mówiła taka pewna pani, że jej nie wymienię nawet, bo później reklamowała margarynę dla dzieci. Okej, są pewne granice,
Straciła autentyczność.
których przekraczać nie można. Motywująca, asertywna pochwała to jest, moi drodzy, to, co zrobisz, gdy dana osoba zachowuje się dobrze. Chcesz ją pochwalić, chcesz jej to przekazać, w związku z tym zachowujesz się w sposób asertywny i chwalisz pozytywnie, bo można też chwalić negatywnie. Zrobiłeś świetnie, no ale gdybyś jeszcze te dwa punkty machnął, bracie, no, byłoby bosko. Ale wiesz, gratulacje, jak to mówią, anyway. Czyli niezależnie od wszystkiego gratuluję. To właśnie dostał ochrzan, że nie zrobił tych dwóch.
Piątka super, dlaczego nie szósteczka?
No, czemu nie szósteczka? No to w końcu ma być pogratulowana piątka, czy słowo przykrości, że nie szóstka, cholera, zdecyduj się. Tak, niektórzy tak chwalą i wtedy nigdy nie chwalą, uwaga.
To jest pełna
Bo jak chwalisz mówiąc, że gdybyś jeszcze, to to nie jest konstruktywne, to jest destrukcja, bo to znaczy, że koszty są tego chwalenia, że musisz jeszcze coś zrobić.
mistrzem takim takim chwalenie
Coś za coś.
Ale ja znam takich ludzi, którzy chwalą tylko w ten sposób,
do chwalenia. Jak workiem to
Ja też.
Bo uważają, że tak jest ambitnie, żeby im rogi nie urosły, żeby rączki po palcu nie zjedli, żeby im się woda sodowa w głowie nie utworzyła i tak dalej. Czyli de facto zawsze krytykują. I to jeszcze w dodatku nieasertywnie, bo krzywdząco. Bo pod płaszczykiem pochwały jest krytyka i ta rąsia wyciągnięta tak naprawdę nie wiadomo do czego służy. Czy to jest gratulacja, czy to jest zobowiąż się teraz. Prawda, że jeszcze te dwa punkty machniesz.
Podpisz mi tu.
Dokładnie, krwią własną. No, jak dobrze chwalić, moi drodzy, to też jest temat. Poza tym, że możesz jeszcze żądać dodatkowych wyników, o czym powiedziałem przed chwilą jako błąd, to mam jeszcze inne błędy. I tego też wielu tych materiałów nie ma w żadnej książce. Otóż w książkach piszą takie rzeczy. Chwal publicznie, gań w cztery oczy. No i jak mówił pewien ksiądz, to powiedziałbym, że to jest G-prawda. To są różne prawdy, jak wiecie, tak? Twoja prawda, moja prawda, ty jest prawda i G-prawda. I to jest G-prawda.
I świń to prawda.
No, to święto nie będzie niestety w tym przypadku. Bo chwal publicznie nie zawsze. Dlatego mówię, że to jest G-prawda. Oczywiście krytykuj zawsze w cztery oczy, no to jest prawda. Ale jak mówi nam logika, jak część wypowiedzi jest fałszywa, to cała wypowiedź jest fałszywa. W związku z tym bzdurą jest mówienie, że ludzi trzeba zawsze chwalić jak? Przy innych, publicznie. Bo jest to tylko część prawdy. Wyobraźcie sobie, że ja podejdę, będę chwalił. I powiem tak, o Stefciu, co jest, panie kierowniku? Bracie, punktualnie, elegancko, gratuluję, gratuluję chłopie, miłego. Dziękuję, panie kierowniku. No i poszedłeś. Stefciu przyszedł po raz pierwszy w życiu punktualnie. Gratulujesz mu przy wszystkich. Nawet spowodować motywację wszystkich, żeby przychodzili, no i Stefcio, żeby jadł z twej ręki i spijał słowa z twych ust. No, jak się czuje Stefcio, a jak się czuje załoga? Ciąg dalszy teraz, puszczamy film, co się dzieje?
Załoga rozczarowana, bo codziennie jest
No.
Stefcia nie lubią.
punktualnie.
Prawda? A Stefcio, dokładnie, już widzę, jak zombiaki się do niego zbliżają, tak.
Tak jest. Zaczyna mieć wątpliwości, czy to była pochwała, czy przytyk do tego, że przychodzi.
Prawda? Co to było? Co to było? Typowy błąd. No przecież pochwaliłem go. Ej, ale zrobiłeś mu przykrość. Ludzie go nie będą lubić, dlatego że myślą, że jesteś jakimś znajomkiem teraz, bo on cię chwali, a oni 20 lat do roboty tu przychodzą. Jeszcze tego zakładu nie było, oni tu już przychodzili punktualnie.
Na pewno był wspólny schabowy wieczór.
Na przykład grillują sobie razem, prawda? Albo inną tam, jak to mówimy, kij moczą. Na tą, rybki łowią. Czyli coś takiego jest, tak? Dlatego, uwaga, jak ktoś dochodzi do oczekiwanych rezultatów, się popsuł, a teraz się naprawia, to tylko w cztery oczy, do pokoju zwierzeń i gratuluj. Fajnie, że przyszedłeś punktualnie, stary, o to mi chodziło, dziękuję, naprawdę.
Trzymaj tak dalej.
Tak trzymaj, no, miłego dnia przy okazji. Dzięki, szefie. Nikt nie słucha. Co jest? Nie, nic nie. I koniec. I sobie poszliśmy.
Jak zwykle zrywka.
Prawda? Tak, dokładnie. Co? Zrypał się, zrypał się. Sprał się, sprał się.
Ale też jest też drugi przykład, kiedy wolno chwalić tylko w cztery oczy, słuchajcie. Kiedy ten ktoś tylko mógł to zrobić, inni nie, ty go poprosiłeś, on elegancko wykonał i się cieszysz. To nie mów tego przy wszystkich. Stasiu, co jest, panie kierowniku? Elegancko przetłumaczyłeś tą instrukcję z fińskiego. Chłopie, naprawdę, słuchajcie, postawa Staśka, brawo dla Staśka, super robota, Stasieńku, morda, pa, lecę. No takie chciałem, wiecie, że taka postawa fajna, nie? Że Stachu taki fajny gość, bo znał fiński, nie musiał się przyznać, przetłumaczył, nie?
I potem
Super kolo, żeby oni wiedzieli, że ja umiem docenić, nie? No. I właśnie co się stało?
zdjęcie Staśka wisiało i lotkami wszyscy rzucali.
Tak, wszyscy, no to dzisiaj Staś. Dziesiątka.
Pracownik miesiąca.
Tak jest, tak jest.
Dzioba.
A dlaczego? Bo co się takiego wydarzyło?
Ale nie miał szansy.
Nas nie pochwalono.
Pół w oczy całą resztę, że nie znają fińskiego.
Nie dano szansy.
My jak?
Pół w oczy całą resztę, że nie znają języka fińskiego.
Po pierwsze, prawda? Pochwalili, nie dali szansy.
Nie dali szansy na
Bo gdyby wszyscy mieli przetłumaczyć i wszyscy znali, a tylko się Stasieniek zgłosił i zrobił, to wszyscy brali udział w tym konkursie na bycie pochwalonym. Ale tylko Stachu zna fiński. To co te biedaki mają? Oni sobie tak myślą, o żeż ty w mordę kopany ty. Jakbym znał fiński, no
Ale my znamy inne rzeczy, na przykład.
To też bym przetłumaczył.
właśnie, to też bym przetłumaczył, ale wielkie mici, no.
Ja znam węgierski.
A ja umiem super to zaprojektować i co? On tego to już nie zauważył. Użysz ty. No i przeładowanie broni, prawda? Żeby stała w razie czego tam oparta o biurko, jak tylko przyjdzie, to się odpali. Tak? A nawet jak to niektórzy robią dwóch. Prawda? I od razu tak, lewa, prawa. No właśnie. Źle zrobiłeś załodze, ten może się cieszy nawet, ale oni nie powinni tego słyszeć. Zatem do Stasieńka podchodź, tak jak go prosiłeś w cztery oczy, żeby zrobił. Taki w cztery oczy podejdź, Stasiu, morda, super robota zrobiona elegancko, piątka i koperta. No, miłego, miłego, Stasiu, dziękuję. Cieszę się, że się zgłosiłeś, fajnie. A oni mają o tym wiedzieć? Nigdy. Nigdy. Bo to nie ich wina, że nie znają fińskiego. Ani jego zaszczyt, że zna. Po prostu tak się złożyło, że ma.
A jak Stasiu rozpowie, to już jego problem.
Tak.
To nie.